Nowa strefa przemysłowa w moim mieście. Tutaj jak widać bardzo powoli funkcjonuje tutaj port towarowy. Tutaj fajnie tutaj właśnie działają te funkcje, te między innymi te obszary wydobywcze. No i powoli też działają fabryki. I tutaj wygląda, że chyba są jakieś duże... A, tutaj są jakieś duże magazyny. Ciekawe. No i jeszcze dobrze funkcjonuje ta elektrownia, którą myślałem, że to atomowa, a to węglowa. No i na końcu jeszcze są jeszcze podstawy stacja uzdatnienia wody. Dobra, tak właśnie jak na razie funkcjonuje tutaj ta strefa. To dobrze, no co takiego powiem. Dzień dobry, witam was w 32 odcinku drugiego sezonu w Cities Skylines 2, gdzie buduję miasto. Więc co takiego dzisiaj zrobić? Więc co dzisiaj robię? Dobrze. Może chyba myślę sobie, że zajmę się tutaj zrobieniem kolejnych obszarów może mieszkanych. O, w tej okolicy, bo tutaj sobie zrobiłem właśnie, tutaj sobie zostawiłem taki obszar i koło tej autostrady i jak na razie nic tutaj nie ma. Może tutaj się coś zmieni. I może jeszcze sobie myślę, że może gdzieś w tej okolicy zrobię sobie, o, dworzec. Więc, o, to jest dobre posunięcie. Tutaj zrobię jeszcze dworzec kolejowy. Więc żeby zrobić ten dworzec kolejowy, no to teraz trzeba zrobić następujące kwestie. Dobrze. Na samym początku trzeba wyznaczyć sobie prostą drogę. Jak już mam wyznaczoną prostą drogę, no to teraz wyznaczę sobie budynek, tylko budynek dworca. Teraz proste podłączenia, gdzie chcemy, żeby były proste. No i jeszcze zrobię sobie prostą drogę tutaj. To jeszcze dodaję udogodnienia, dokładnie. I teraz wystarczy. O! Mam ja już inne jeszcze kwestie. I te kwestie będą następujące. Otóż tutaj na tym odcinku będą, jak wiadomo... A, jeszcze sobie wezmę tryb równoległy. Tutaj jeszcze włączę na chwilę linię. O, teraz mam tutaj fajnie równoległe drogi. Więc jak na razie, o, teraz mogę sobie chyba fajnie, że już mam to zrobione te równoległe drogi. Więc teraz stąd mógłbym sobie zająć się, o, Tutaj zrobić podłączenie stąd dotąd. O, już mam tutaj załatwione. Teraz mogę sobie wyłączyć i teraz trzeba zrobić prostą podłączenie jeszcze tak, stąd dotąd. Jak na razie tutaj stąd dotąd. Teraz trzeba zrobić sobie tak, chwilę. Stąd zrobić podłączenie tu, o, dotąd i jeszcze trzeba zrobić proste podłączenie tutaj. Jak już to mam, no to teraz dobra, teraz trzeba zrobić proste tutaj, stąd dotąd i jeszcze teraz trzeba zrobić podłączenie drogowe stąd dotąd. Już to mam, mam to zrobione, więc teraz mogę sobie jeszcze, dobra, teraz sobie jeszcze podłączę sobie drogę, która będzie jak na razie szła może o, dotąd i może jeszcze, o, będzie jeszcze poprowadzenie takie stąd dotąd i będzie jeszcze, o, tutaj. Jeśli chodzi to tak, ciekawe tutaj się zrobiło, o, ja chyba to zostawię w ogóle, więc dobra, teraz zajmę się jeszcze tym, aby jak na razie stąd, mam pomysł inny. Otóż stąd zrobię, podłączenie będzie tutaj dotąd i tutaj jeszcze będzie przez wzdłuż tej linii kolejowej będzie jeszcze, o, już wiem, tutaj będzie jeszcze taka dzielnica, bo tak, jeśli chodzi o dzielnicę, no to tutaj niestety, ale tutaj wzdłuż tej autostrady zrobię taką małą dzielnicę, która będzie miała, jak się nie patrzeć, jakiś niewielki, ale znaczący wpływ na całe to miasto. Więc dobra, teraz jeszcze chciałbym zająć się jeszcze tym, chwila, jeszcze raz sobie burzę. Tutaj zrobię podłączenie i teraz mógłbym sobie, o, i teraz jeszcze stąd chciałbym zrobić sobie, o, chwila, teraz może sobie włączę linię, bo chciałbym, żeby było wzdłuż tej autostrady troszkę, o, i zakończy się tutaj. Teraz mogę sobie jeszcze, dobrze, teraz mogę sobie zrobić, o, coś takiego i teraz sobie zrobię, o, tutaj i może chwila. Wiem, że to jest taki niewielki, nierówny teren, ale jak na razie jeszcze, a mam pomysł jeszcze inny. I to będzie coś takiego, że będzie to jeszcze podłączenie i Może jeszcze zrobię sobie ślepe zaułki, czyli to jeszcze mały rąbek o tutaj. I tylko to. A teraz to sobie przygotuję, o. Teraz to może zrobię sobie tak, jakiś park. O, będzie tutaj park dokładnie przy dworcu. Tutaj będą jak na razie jeszcze zrobione mieszkania. Teraz zajmę się jeszcze ścieżkami. Gdzie jak na razie stąd zrobię sobie, o, będą jakieś kręte drogi tutaj albo kręte takie, albo będą kręte jakoś stąd. A nie, z wyjątkiem tego. I jeszcze trzeba zrobić, o. I zrobię sobie jeszcze podłączenie tutaj takie. I teraz jeszcze zrobimy sobie tak. Zrobię sobie tutaj coś takiego. Teraz jeszcze zrobię sobie, o. Podejście będzie jeszcze w tą stronę. I teraz zrobię sobie, o. Stąd dotąd. I może jeszcze, o. Tutaj podłączenie i może jeszcze tutaj. O. I jak na razie tutaj będą takie fajne osiedle mieszkalne. Jeszcze tutaj gdzieś jeszcze może postawię sobie mały park. A może mały plac zabaw. O, to jednak mały plac w tej okolicy. I teraz sobie zrobię tak. Tu jak wiadomo jest na średnio takie budynki tak średniej gęstości. Więc jak na razie. Tutaj zrobię sobie miejsca pod jeszcze małe sklepy, a tutaj niech sobie zrobią się małe mieszkania. No. Tu jeszcze też będą jakieś sklepy i w tej okolicy niech będą jeszcze też jakieś dodatkowe małe mieszkania. Jeszcze po tej stronie. No i chyba mi się zdaje, że tak będzie się właśnie prezentowała się, o, ta dzielnica mieszkalna. Ale jeszcze trzeba tutaj zająć się tutaj jeszcze, o, dzielnica. Jeszcze tutaj trzeba zająć się tym, więc dobrze. Więc tutaj jeszcze dodaję jakieś dodatkowe przystanki będą. Chwila tu. I jeszcze trzeba tutaj poprowadzić dodatkowe przystanki, chociaż stąd dotąd. Ja. Teraz może jeszcze, a teraz robię tak, coś takiego, że teraz stąd. Jak na razie poprowadzę sobie tutaj. Jeszcze zrobię tu. I może sobie jeszcze zrobię drogę, o, stąd dotąd. I jeszcze, o.
I będzie jeszcze poprowadzone jakoś tu. I o! I nieźle! Ojej, dwa rączki koło siebie! No to niezły ruch, no to niezły ruch. A teraz jeszcze zajmę się tu. I o. Chwila. Chwila. Jeszcze to. Jeszcze to. Dobra, i teraz jeszcze zajmę się może o. Szybko tą drogą. I będzie jeszcze podłączenie tutaj. I tylko trzeba jeszcze zrobić to właściwie A, i jeszcze wiem. I teraz jak nie uliczki, tylko ścieżeczki. Jeszcze ścieżeczka będzie. Ale nie. Zrobimy jakieś proste ścieżki. Tutaj jedna tu. Może druga będzie jeszcze. O. I druga jeszcze będzie tutaj. I może trzecia jeszcze. A, tu. Jeszcze będzie ścieżka jedna tu. Tutaj. A tutaj zostawię sobie taką wolną przestrzeń, bo gdzieś tutaj może zrobię sobie, o. Najpierw postawię sobie to i jeszcze park dla psów. I może myślę sobie, żeby może sobie jakiś, nie, plac zabaw tutaj mam. Park miejski, no. Tylko że tutaj taka chwila. Chwila, chwila, chwila. Tutaj idealnie pasuje plac właśnie miejski. O, tutaj będzie jeszcze plac miejski. Więc to jak na razie zostawiam. I teraz jak na razie tutaj postawię sobie takie budynki i może jeszcze na końcu zostaną sobie jakieś budynki małe szeregowe. Po tej stronie tutaj jak na razie nic nie zostawiam. A tutaj z kolei może zajmę się jeszcze, o, małe sklepy będą jeszcze tutaj poprowadzone. Tak, tutaj będzie raczej niczego większego nie będzie wybudowanego. A, jeszcze trzeba zająć się jeszcze tak kwestią jak służba, jak straż pożarna. Czyli tutaj zrobię sobie jak na razie budynek straży pożarnej, zrobię dobudówkę. Teraz trzeba się zająć się policją, na wszelki wypadek. Posterunek policji, o, będzie postawiony tutaj. Natomiast go jeszcze rozbuduję i zobaczę jeszcze kwestię zdrowia, bo tutaj pewnie będzie też problem ze zdrowiem. Jakiś pewnie jest, więc dobrze. Tutaj, żeby zwiększyć tutaj stabilność służb zdrowia, to zrobię sobie chwilę, klinikę. Więc teraz jeszcze wracam i tu postawię sobie cmentarza nie, a krematorium to tak. I natomiast sobie mam pomysł. Tutaj postawię sobie dodatkowe budynki.
No i teraz mam jak na razie, będę teraz miał bardzo dobrze funkcjonalną dzielnicę. Tylko trzeba jeszcze ją tylko wyznaczyć. I może, a no właśnie, może jeszcze sobie postawię jakieś miejsca parkingowe. Bo można byłoby to właśnie coś takiego zrobić. I chyba będę jeszcze raz robić tutaj podziemne parkingi. Jedną, drugi podziemny parking. I gdzieś jeszcze mógłbym... Chwila. O, mógłbym sobie to zrobić, ale trzeba byłoby tak przesunąć transformatorownię. Teraz trzeba jeszcze tak wyburzyć chwilę. Paint down. To. Tylko po to, aby tutaj jeszcze raz podłączyć. I teraz tutaj postawię sobie, o, dodatkowy parkingowiec. A i jeszcze tutaj zrobię sobie parking taki nadziemny i dodam tutaj sobie jeszcze myjnię. Można było tutaj jakoś zachęcić. No i niech mi się teraz to wszystko buduje. Patrzę. Jak mi się to buduje, to może tutaj zrobię jakieś... Tutaj chociaż zrobię sobie ugodogodnienia dla autostrad, czyli może zrobię sobie tutaj barierki akustyczne. Albo tutaj chociaż około szkoły nie mogę. Naprawdę. No to zrobimy sobie tutaj. No i jeszcze tutaj mam postawione te bariery akustyczne. I zobaczymy, co tutaj już się dzieje. Tutaj jest taki brak zasobów medycznych. Wow, nie ma już leków. To skąd oni teraz te leki wszystkie biorą? O nie, to zrobię inaczej. No. Teraz mam nadzieję, że teraz nie będę narzekać. Jak teraz, o, teraz tak zrobiona to teraz klinika. Mam nadzieję, że to powinno teraz tak dobrze działać. A więc tak, w dzisiejszym odcinku zrobiłem taką sobie, no jak się nie patrzy, taką osiedle, nie wiem, czy to można powiedzieć bardziej, że nazwać to osiedle, takie między torem a autostradą, na takim, czyli bardzo wąskie zrobiłem osiedle, zamieszkiwane raczej przez bardzo duży obszar. Są tu jeszcze jakieś dodatkowe szkoły, więc mi się zdaje, że okolica będzie raczej dobrze, nie wiem, może mieszkańcy będą chyba raczej korzystać też z tych kolei, mają to jeszcze do załatwienia jakieś usługi, więc mi się zdaje, że wszystko będzie w porządku. Więc co takiego mogę powiedzieć? A więc to wszystko z dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Stałych widzów zachęcam do do komentowania oraz zostawienia polubień. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału. A więc to wszystko z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku.